Moi roztōmili, posłuchejcie pogodki ô starym rechtorze. Dzisio dziecka wrōciły spadki do szkoły po feryjach. Tōż chciołbych wōm rzyc takōm jednōm pogodkã ô starym rechtorze. No tōż było tak. Jedyn starszy panoczek se siedzioł na ławce pod strōmami. Podeszoł ku niymu jakisi chłop, a sie go pyto: „Spōminocie se mie?” Starszy panoczek sie na niego podziwoł, a rzyk, że ni. W tyn czas chłop mu prawi, że kiejsi hańdowni bōł we szkole jego rechtorym, tōż dziepro potym starszy panoczek sie go pyto: „Tōż co porobiosz w żywocie? Czym żeś je?” Chłop mu na to prawi: „Tōż wiycie, jeżech rechtorym”. „Ja? Tōż piyknie. Ganc tak samo jako jo, no ni?” Pyto sie starszy panoczek. „Ja, tak jako wy. Ale wiycie, zōstołech rechtorym skryz was, bo to wyście mi pokozali samym sobōm, jakōm cestōm w żywocie mōm drepsić”. Starszy panoczek bōł fest ciekawy, kiej se chłop uwożył, że bydzie rechtorym, tōż wyrzōndził mu jednōm historyjã. Roz mōj kamrat prziniōs do szkoły nowe, przeôgrōmnie drogi, szumne godzinki, co żech fest chcioł mieć. Tōż ukrodech mu ty godzinki, tak ôto, wraziłech mu rynkã do kapsy, a już żech ich mioł. Mōj kamrat se hned wszymnył, że sie mu ty godzinki straciły, tōż to szpalowoł naszymu rechtorowi, a tyn rechtor to żeście byli wy. W tyn czas, panoczku, żeście rzekli całej klasie: „Dzisio gdosik grajfnōł godzinki waszymu kamratowi. Tōż gdo to zrobił, niech ich mu hned wrōci ty godzinki spadki”. Ale jo tych godzinek niy wrōcił, bo żech tego niy chcioł zrobić. W tyn czas żeście zawrzyli dwiyrze, a kozaliście wszyskim stanōńć we wielkucnym kole. Chcieliście przechledać wszyski nasze kapsy, jednōm po drugi, aż ty godzinki sie nōndōm. Kozaliście nōm jeszcze pozawiyrać ôczy, bo inakszy niy bydziecie tych godzinek chledać. Tōż tak my zrobili, jak żeście chcieli. Drepsiliście ôd kapsy do kapsy, ôd jednego szkolnika do drugigo. Kiej żeście prziszli ku mie, a naszliście godzinki, toście ich wyciōngli, ale dalij żeście chledali po kapsach, aż żeście doszli do kōńca. Jak żeście skōńczyli, to żeście nōm rzekli: „Godzinki sie naszły, możecie ôdewrzić ôczy”. Nikōmu żeście ô tym niy prawili. Nigdy żeście ô tym potym nieskorzi ani niy spōminali. Żodyn sie nigdy niy dozwiedzioł, gdo grajfnōł ty godzinki. W tyn dziyń żeście uratowali mōj mores, ale nigdy w żywocie mie niy było gańba, jako w tyn czas. Ale to bōł tyn dziyń, kiej żech spokopił, że niy chcym być złodziejym ani chacharym. Nigdy żeście mie niy wziyni na bok do kōnta, coby mie butować, wykłodać, że sie tak niy robi, lebo mi dać jakōmsi korã za to, co żech zrobił. Nigdy w żywocie. W tyn dziyń dostołech ôd żywota a ôd was przeôgrōmnie ważnōm wiec. Spokopiōł żech, jako mo robić prowdziwy rechtor. Spōminocie to, panoczku profesorze? Starzik kiwnōł głowōm a rzyk: Ja, pamiyntōm to jak dzisio, jak żech chledoł godzinek po kapsach szkolnikōw. Yny wiysz, ciebie niy pamiyntōm, bo kiej żech ty kapsy macoł, to żech mioł w tyn czas zawrzite ôczy. Tyn starszy panoczek, co siedzi na ławce pod strōmami, to je naozajst prowdziwy rechtor, bo ôn swoich szkolnikōw uczył żywota.